Uszkodziłeś samochód? Towarzystwo wypłaciło za niskie odszkodowanie. Lift Investment. Profesjonalna wycena szkód rzeczowych. Nasi eksperci sprawdzą Twój kosztorys i wywalczą dla Ciebie dodatkowe odszkodowanie. Lift Investment. Częstochowa, ulica Dekabrystów czterdzieści jeden B. w w w kropka lift investment kropka p l.
Paweł, jakby ten mecz zaczął się tak od połowy, to byłoby lepiej z Włókniarzem, też swoim dorobkiem, bo widać było, że już tam w drugiej części coś zaczęliście łapać, no początek katastrofa.
E, no tak, e, gdybym zaczął od połowy te zawody, myślę, że byłoby zupełnie inaczej. E, szkoda mi tego jednego mojego biegu, chyba to był trzeci, e, gdzie wiozłem no, przez gdzieś tam dwa okrążenia pewne prowadzenie i wystarczył tylko jeden błąd i przestrzelenie za daleko łuku i e, wiadomo, że ja akurat z tym numerem mam wszystkie biegi po równaniu, więc e, odsunąłem się lekko od krawężnika i dosłownie ułamek sekundy i miałem dwóch zawodników z Leszna przed sobą, więc to pokazuje, jacy oni są w tym sezonie tutaj u siebie też mocni. Eee, no później wiadomo, gdzieś tam też w każdym biegu daje z siebie wszystko, a też ważne jest wejście z zawody od początku, jak gdzieś tam wiadomo, że na początku zawodów tego materiału zbyt dużo szeroko nie ma, a, a liderów obu drużyn gdzieś tam mamy po swojej lewej stronie, więc no nie jest to łatwe wejść w zawody z tym numerem gdzieś tam ze zwycięstwami. No ale wiadomo, ja też się wiedziałem, na co piszę i, i gdzieś tam e, nie składam broni, będę walczył.
Miałeś trochę pretensji do Bartka Smektały za ten jeden bieg, że tam tak trochę wstawił ci koło i w zasadzie no, ten bieg w tym się momencie skończył dla ciebie.
E, no wiadomo, że gdzieś tam był kontakt i, i hakiem ja na początku myślałem, że w ogóle Bartek gdzieś tam wyciął mi parę szprych w przednim kole i e, też te wejście w łuk takie już było też niepewne, bo wiadomo, że czasem się to tak kończyło, że po prostu motocykl się zapadał i można było wylecieć przez kierownicę, ale e, ja zostawiłem miejsce i zrobiłem ja błąd. Bartek to wykorzystał, ja bym zrobił identycznie tak samo, więc ja nie jestem absolutnie na niego zły. Wiadomo, że kontakt był, po biegu gdzieś tam wulgaryzmy u mnie pod kaskiem się gdzieś tam znalazły, ale e, wiadomo, że on też chce wygrywać biegi i no i tyle, wykorzystał mój błąd.
Dzisiaj, Paweł, będziesz bardziej trzymał kciuki za Toruń czy za G K M?
E, akurat po dzisiejszym meczu jestem tak wkurzony, że za nikogo nie trzymam kciuków i e, na pewno będę oglądał mecz i i spokojnie wracał do domu, no bo, no bo nie, nie, gdzieś tam wesoło dziś mi nie jest do śmiechu, więc no i tyle.